Yo, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie moje... O nie, fail mam. Wszystkie moje pary słuchawek. No i jednych nie będzie, bo jedne po prostu się zepsuły, urwały się kabel. Ciężka historia. No dobra, zacznijmy od moich teraźniejszych słuchawek, czyli... Sorry, jak wam się odbija, ale tam mam oświetlenie słabe. Pierwsze słuchawki wyglądają tak. Są to słuchawki gamingowskie. W nich najczęściej gram. Kurde, no dobra. W nich najczęściej gram. Tutaj mikrofon profesjonalny. Wszystko z giciuwa, także no. Tymi najczęściej, te najczęściej używam. Potem są drugie najbardziej profesjonalne, tylko uszne. Jak mnie uszy bolą, to sobie zakładam te zazwyczaj słuchawki. Zobaczcie, takie czarne są. Takie o. Czarne są i to są drugie najbardziej gamingowskie słuchawki. Pokażę wam też trochę dziwniejsze słuchawki. Czekajcie, muszę z szafki wyciągnąć jeszcze. Oh no! Jedne słuchawki gdzieś zostawiłem. Ale to będzie szybkie ZW. Ej, tu mam takie słuchawki, ale one są poplątane. Zobaczcie sobie sami. Tu są też słuchawki, one są poplątane. Te słuchawki są takie for fun bardziej, bo ich rzadziej używam. Miałam jeszcze takie słuchawki ala coś takiego, tylko były mniejsze. One były gdzieś takie, powiedzmy odtąd były takie gdzieś. O nie, nie widzicie tego. No były gdzieś takie, no powiedzmy sobie dotąd, od tej góry do tego dołu, powiedzmy gdzieś. No i takie były. Dobra, widzowie. Dobra, będę miał szybkie cięcie, bo będę musiał sobie jedną rzecz zrobić. Także no. Nie wyłączajcie, bo będzie szybkie cięcie, także zaraz będę. Dobra, jestem już pod ZW i pokażę wam teraz bardzo nietypowe słuchawki. To są takie do Nokii, ale one mają mikrofon i zrobię wam za niedługo, nie pod tym odcinkiem, ale za powiedzmy, nie wiem, parę dni, może za tydzień, już około jak wyjdę ze szpitala, zrobię wam konkurs na taką. Tu nie ma nawet słuchawek, tu jest jedna słuchawka, zobaczcie sobie. Tu jest takie coś, nie wiem, bo to się chyba spina. I to jest bardzo dziwne słuchawki. Ale wyobraźcie sobie, że one mają mikrofon. Mikrofon. Jeżeli chcecie, żebym kiedyś nagrywał takie coś, że będę pokazywał Dobra, że będę robił konkurs na jakieś słuchawki, to musi się tak. Co trzeba zrobić? Zostawić suba, lajka i dzwoneczek. Także co? Myślę, że kończyć będę. Pamiętajcie o subiku, dzwoneczku. Subiku, dzwoneczku i o lajku. Także no, praktycznie codziennie są streamki, chyba że nie mam co robić. Chyba że po prostu dzisiaj chyba zrobię streama po strefkach, bo dzisiaj strefy mam teamowe, a strefy są o 19, to mi się wydaje, że albo po 20 zrobię, albo nawet strefki nagram. To zależy od was. Ja się będę zaraz z wami żegnał. Także co? No to ja się z wami żegnam. No i będzie miło, jak zasubujecie jeszcze raz. To dobra, no siema.